Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z That's Not My Neighbor. Oczywiście będziemy grali klasycznie arcade'a. Zobaczymy, co ciekawego od nas przywędruje, jaki Doppler, czy będzie coś jakiś ciekawy, czy będzie klasyczny Doppler, którego już mieliśmy. Zobaczymy też, ilu będziemy mieli gości raczej na liście ludzi. Mówię gości, nie wiem, kurde. Przyzwyczajenie z Alternate Watcha jeszcze zostało jakieś małe u mnie. Że mówię gości. Okej, mm, więc tak. Dobra, ilu mamy? Sześć osób. Sześć osób na liście. Jest Brzoskwinka, Capuchin, Villager, y, Angus, McCloy i Mia. Okej, mamy od razu Angusa. Mm, panie Angus, Angus Cipriani. Biznesmen. No pan jest biznesmenem. Dobra, właśnie. Wydaje mi się, że to jest prawidłowy Angus. Krótka piłka, to według mnie był prawidłowy Angus, ale zobaczymy, czy to nie był Doppler. Mm, zobaczymy. Na pewno mamy Elenois Schwerz. Czy pani jest na liście? No pani na liście nie ma, więc zaraz zobaczymy. O! Ju, ona też może się tak wkurzyć? Jakie ty masz zęby? Yo. Brzydka jesteś. Od tego się nie spodziewałem, że oni te, że babeczki też mogą tak się zmienić nagle w tego wkurzonego Dopplera. No ale najwidoczniej mogą. Myślałem, że będzie, że nie, panie, sprawdźcie jeszcze raz to albo to, albo że nagłe wyjście do pracy, nie? Najwidoczniej nie. No dobra, kto teraz przyjdzie? No jest pani Mia Stone. Pani jest na liście. To prawda, nie ma I D. Proszę mi pokazać pani I D. Pani I D jest chyba prawidłowe. F trzy zero jeden. Pani mieszka z panem Aftonem. siedem osiem dziewięć pięć sześć, siedem osiem sześć, cztery pięć dwa dwa pięć. pięć jeden jeden pięć. Niby tu wszystko okej. Tu też jest wszystko. Jest te D D D. Dobra. Właśnie. Najwyżej będziesz Dopplerem i mnie zjesz. I tyle. Zobaczymy, co dalej będzie. No ty na pewno nie jesteś prawdziwym McCloyem. Mam jakieś ręce z... od tego szaliczka. To, to pewno, nie, to pewno nie jest McCloy. Czyli czekamy na czwórkę jeszcze. Okej. To teraz... On? Tego jeszcze nie mieliśmy kolegi. Mm, nie mieliśmy go w ogóle.
O, to na pewno jest Doppler. Ale go jeszcze nie mieliśmy ani razu. To jest pierwszy raz, jak go mamy. Fajnie wygląda, ale no niestety musimy go zgłosić i usunąć. Tyle. Ok. Cleaning protocol completed. W sumie jeszcze nie mieliśmy jednego takiego ciekawego Dopplera może? Kurde. Tak to mieliśmy już wszystkich ciek- najciekawszych właśnie. Teraz był właśnie ten ostatni taki ciekawy. Ten hon, hon, hon. Co ci się z głową dzieje? Twoja głowa lewituje. Jest chora, tak. Jesteś bardzo chora. I have a head flu rotation. Choroba kręcącej się głowy. Jezu. You spin me round the world. To, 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 to nie pasowała. Naprawdę. Musimy to zgłosić też. Dobra, jak na razie mamy ciekawych Dopplerów dzisiaj. Bardzo ciekawych Dopplerów mamy. No i dobra. Usuwamy to oczywiście, nie? O, pan Alf. Nie ma pan czapki. Tak, z powodu czapki yy, pana pytam. Dobra, pan mieszka F trzy zero cztery. cztery dwa pięć osiem. Mm. Jakby mam wrażenie, nie, no, update'u nie było żadnego, jakby nowe rzeczy się pojawiają. Raftelin, no. No wiem, że twój mąż nie jest w domu. Okej, czyli prawidłowo. Czyli pana Alfa trzeba wpuścić, bo zapomniał po prostu czapki. Czyli czekamy jeszcze na Roberckiego, McCloya i Villagera. Villagera Romana. Nie, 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 nie. Ja ciebie nie lubię. Nie ma cię na liście. F jeden zero cztery, nie no. F, F zero jeden cztery. No pani to już jest Doppler. Pani mieszka w F zero dwa zero cztery, a nie w tym. No to to jest Doppler. Patrzcie, jaki sprytny Doppler. Jedyny błąd to było numer mieszkania. Ciekawy Doppler. No dobra. Dziękuję, że mogę kontynuować swoją pracę.
To teraz przyjdzie? Znowu ty. Ja nawet się nie chcę z tą bawić. Nie masz oczu. Masz dziury zamiast oczu. Nie chcę cię. I okej, to się skipujemy. Czekam nadal na dwójkę. Trójkę, przepraszam, ziomków. I tyle. Czekamy, kto tam się pojawi. Okej, jest pan Villager. I czy on ma wszystko F jeden zero jeden? Czy na pewno? Tak jest, to się zgadza. I jest jako accountant, tak. Chyba pan Villager jest prawidłowy. Ja mam wrażenie, czyli czekamy na Brzoskwinkę i McCloya. Dobra. Gloria. No nie macie na liście Gloria. F dwa zero jeden. Dobra, dobra, dobra. E, pięć jeden dwa trzy. Ja zadzwonię do twojego apartamentu, mieszkania. No i czy jesteś? Arnold, okej. Schmicht. Że nie ma w domu, okej. Czy wróciła? Żona wróciła, dobra. Mm. Niby tu pasuje. Chyba tak, dobra, właśnie. Czekamy na dwóch ziomków. No i jest pan Brzoskwinka. F jeden zero dwa. No to pasuje. Dobra. Wydaje mi się, że pan Brzoskwinka był prawidłowy. Takie mam wrażenie, że to był prawidłowy pan Brzoskwinka. Masz dwie twarze! Dwa razy, usta razy dwa. Tak. Nie, nic nie jest w porządku z twoim wyglądem. Więc no, do widzenia. Naprawdę, co takie rzeczy nam dają. No dobra, usuwamy. No te siostrzyczki się wzięli. Naprawdę. Żeby takie duplikować, doppelgangerować, naprawdę. O, jest i McCloy.
No tutaj idzie tak, ale pan F trzy zero trzy. No to się zgadza. Był na zakupach McCloy Rat Boys i chyba w wyglądzie to wszystko pasuje. Więc właśnie. I tyle. Pasowało mi wszystko i w jego dokumentach wszystkie te obrazki były. Jesteś Dopplerem, nie ma tutaj daty. Szybki telefon do centrali i tyle. Za każde powiedzenie whatever lecisz yy, na czyszczenie. Ciekawe, jak się ich pozbywają w tym cleaning protokole. No dobra. Jestem bardzo ciekawy. Koniec. Przeżyliśmy. Wszyst-, czyli wszystkich Dopplerów dobrze wypatrzyliśmy. Yo, ale rymuje. Ośmiu Dopplerów, to jeszcze jest pa ośmiu. Nikogo nie zabiliśmy. Ale tak. Ja w tym miejscu dziękuję za uwagę. Jeśli chcecie więcej odcinków z That's Not My Neighbor, zostawcie jakąś łapkę w górę, komentarz, subika. I cóż, do zobaczenia. Na razie.